Siema, ten kto mnie śledzi na rejbuniach, ten wie, że mamy godzinę czwartą trzydzieści trzy. Jestem już prawie pod Karpaczem. Myślałem, że nagram coś po drodze, ale powiem wam, że <sighs> ciężko, ciężko, bo przecież normalnie wszędzie śnieg, ani grama piaskarki, totalnie zero. Tak jak już mówiłem, nie wiem, czy coś nagram jeszcze, jak będziemy wchodzić, bo wchodzimy o godzinie po piątej jakoś. Zobaczymy, co będzie widać, zobaczymy, czy ta lampa, która teraz we mnie świeci, da radę. Idę obadać, bo jak widzicie, cisza, pusto, nic się nie dzieje. Zobaczymy, jak tam wygląda nasze wejście. Drużyna jak zwykle się spóźnia, więc nie będziemy czekać nie wiadomo na co. Powiem wam, że jest godzina piąta zero sześć. Tutaj macie za mną wejście, w którym będziemy atakować. Będziemy atakować bez tlenu Śnieżkę. W moim przypadku po raz trzeci w gaciach. No i zobaczymy. Już jeszcze powiem wam, jaka jest temperatura. Yy, bo mamy dzisiaj... Mamy dzisiaj w Karpaczu, tutaj gdzie obecnie stoję, pokazuje nam, że jest minus dwa. Więc zobaczymy, jak będzie na górze. Jak już mówiłem rok temu w kwietniu, jak wchodziłem, na Śnieżce nie wieje tylko trzydzieści dni w roku, więc podejrzewam, że dzisiaj też tam łeb będzie urywać. Co nagra, co się nagra, nie wiem. I czy się w ogóle nagra, zobaczymy.
A few moments later.